Jest pierwsza dwadzieścia pięć. Dobrego popołudnia.
A dziękuję bardzo, będzie dobre, bo mam Skodę Octavię dwa zero T D I D S G sto pięćdziesiąt. Bardzo przyjemnie jeździ ten samochód z tym silnikiem, natomiast nie jak jest zimny i nie jak obchodzimy się z nim delikatnie, ale o tym powiem za chwilę. Zacznijmy może od designu i materiałów. Deska jest mięciutka, tutaj ten materiał też jest miękki, tu już pokrywa twarda, tu mamy twardy materiał. Nieszczęsne Piano Black, które jest już wyrysowane, to jest dwa tysiące siedemnasty rok i ono ma sto czterdzieści parę tysięcy przebiegu, coś takiego. Cup holdery, mm, też plastikowe, podłokietnik w miarę miękki, otwierany, tutaj coś miękkiego jest, ale nie jest za duży. E, boczki drzwiowe, już sama góra jest twarda, natomiast mm, bardzo mi się podoba ta listwa, która tak tutaj fajnie przechodzi i ładnie to się ukomponuje. Taka mała rzecz, a designersko bardzo fajnie to wygląda i sprawia wrażenie takiego dopracowania. Tutaj też twardy podłokietnik, no on się ugina, natomiast też jest raczej twardy. Tutaj plastik, czy to trzeszczy? No raczej nie. Podgrzewane lusterka, składane lusterka. Kieszenie w boczkach, one są wyłożone dywanem, natomiast tylko od tej strony, od wewnątrz już nie. Butelka pół litra, no oczywiście sobie wchodzi tutaj bez problemu. Od razu sprawdźmy, jak to tutaj będzie. Z automatem umieszczenie tych cup holderów jest ok, natomiast w manualu no by było nie, nie za dobrze. Tu mamy głęboki schowek, on jest podświetlony, natomiast jak tam wrzucimy telefon, to go czy tak, nie wiadomo jak go wybrać, trochę za głęboki jest, moim zdaniem trochę w złym miejscu. U S B A U X na widoku, panel klimatyzacji bardzo ładny, ma też dodatkowe menu. O, na ekranie mamy podgrzewaną kierownicę, podgrzewane fotele, co jest mega super. I jak zbliżymy do niego rękę, zobaczcie, to pojawiają nam się dodatkowe opcje. Sama jakość tego wyświetlacza, on ma na sobie powłokę, co widać tutaj. I sama jego jakość. Tutaj gołym okiem nie da się dostrzec jakiegokolwiek piksela. Jest to jakość na poziomie klasy premium, czyli B M W, Audi. Przyciski mamy tutaj dotykowe. Natomiast tak, ten ekran wygląda naprawdę zacnie. A posłuchajcie, nie wiem na ile przeniesie mój mikrofon, jak beznadziejne jest audio w tym samochodzie. Po prostu takie rozczarowanie, że szok. Ale zobaczcie, że to mi się strasznie podoba.
Wyciszyłem na maksa, tak? I piosenka się stopuje. Ona nie przelatuje dalej, tylko się zatrzymuje. To jest tak fajne. Takie dopracowanie, takie pierdółki. Podoba mi się bardzo. Zegary. No takie klasyczne, poliftowe już one są, więc troszkę brzydsze według mnie niż w wersji przedliftowej, natomiast bardzo czytelne i takie po prostu schludne. I fajnie, że zwykłe, klasyczne, a nie ten ekran. Obsługa i przełączniki, typowy wag, wszystko na miejscu, tak jak być powinno. Klikają się te przyciski dosyć wyraźnie, mają fajne skoki, są w odpowiednich odległościach od kierownicy, czyli tak jak być powinno. Kierownica sama w sobie jest dosyć ładna, ma wyraźne bicepsy, skóra jest w porządku, dobrej jakości, natomiast jest bardzo twarda. Tutaj jeszcze schoweczek miękko wykończony, przyklejony taki dywanik, to sztuczne takie premium, natomiast no jest, jest miękki. Przed pasażerem schowek, o tutaj można sobie kartę S D zaaplikować pewnie do nawigacji i ten schowek też, on generalnie jest plastikowy, natomiast przyklejony już tak jakby aftermarketowo. Ja wiem, że to oryginał Skody, ale tak jakby oni się zorientowali troszkę później i poprzyklejali takie dywaniki. Na plus, że jest klimatyzowany. Boczek pasażera w całej okazałości można ocenić. Fotele, tutaj troszkę jak w starych Audi A sześć C pięć, jak było Recaro, to miało właśnie ten element i to był napis Recaro. Bardzo jest podobny ten fotel, natomiast siedzisko już jest zwykłe. Powiem Wam, że te fotele są takie w porządku, nie mam do nich żadnych zastrzeżeń. Są ergonomiczne i pod względem komfortu ok, nic wybitnego, ale nic mnie w nich nie wkurza. W przeciwieństwie do Rapida to mnie wkurzało. Oświetlenie żarówkowe, tutaj daszek, no taki troszkę się ugina, mamy lustereczko niepodświetlone i regulowany punkt pasa, dla mnie to jest bardzo ważne. Cykor łapki mięciutkie, a podsufitka bardzo delikatna, coś na wzór Passata B osiem. No, ładniutka, fajniutka i uchwycik na okulary z wykończeniem też, żeby nam się nie porysowały. Idziemy do tyłu, zobaczycie z tyłu ten samochodzik. Fotel przed sobą mam ustawiony dla siebie, więc no miejsca jest mnóstwo. Bardzo elegancko, naprawdę dużo miejsca. Mamy nawiewy na tył, jakiś tam schoweczek, plastik, plastik, troszeczkę miękkie. O, ale nawet tutaj jest dywanik w kieszeniach bocznych, bardzo ładnie. Półlitrowa buteleczka bez problemu, telefonik też raczej bez problemu. Śmieszne są te guziki, nie? Takie, takie w starym stylu bardzo, jak w Audi w, w roku, nie wiem, dziewięćdziesiątym trzecim. Kieszenie na bajerki są i zafiksy są. O, to też jest do tych fotelików.
Bardzo szeroki podłokietnik. Bardzo też miękki. I u, jak to się... O! I na narty przejście też mamy. Boczek drzwiowy. O, też ma ten tutaj designerski zabieg, który mi się bardzo podoba. Mhm. No, powiem wam, że z tyłu jest luksusowo. Bardzo dobrze się tu siedzi. Podoba mi się. Światełeczko na tył, cykorłapki też mięciutkie. Oj, wieszaczek i jeden, drugi, kurczę, luksusowo. No. Głośniczki z tyłu. No i największa zaleta Skody, czyli wielkie bagażniki. O. Nie wiem, ile on ma litrów, tutaj napiszę. Jeden schowek, drugi schowek. O, to jest fajne, to są fajne bajerki. Robisz tak, tak. Tu drugiego brakuje. Ale stawiasz taki drugi tutaj z boku i sobie możecie karton tu umieścić, walizkę czy cokolwiek i można się to przesuwać. Latareczka. LEDowa. Simply clever. Jak to się używa? Nie działa. O. czterdzieści dwa haczyki. Gniazdo zapalniczki. O, tu jest drugi. O, można zrobić tak. Cyk. I teraz cyk. Cyk. O. No i jak nie będziemy jeździli jak debile, to to raczej nie wypadnie. No i Simply Clever. Skrobaczka jest. To powinno raczej być tutaj spięte bardziej, mocniej, lepiej. O, o. Pyk. I mamy schowek. Możemy już go użyć. I to fajnie pasuje, nie wypada. Kurczę, no. Skoda to jest luks. Tu na siateczki, punkty mocowania. No i typowa roletka Skody. Odpalimy sobie samochodzik. Plusem jest to, że nie trzeba trzymać kluczyka. Tak zapala dwa litry T D I. Pokaż przebieg. sto czterdzieści sześć osiemset kilometrów i zużycie. Nie ma. Kierownica bardzo ładna.
Luks. Tu na boczku zero zużycia i fotel. Hmm. Ogólnie określiłbym ten samochód na brak zużycia wewnątrz. Normalne ślady użytkowania. Tą kierownicę dałoby się doczyścić i ona by się tak nie błyszczała. No, ten plastik tylko. Najbardziej na nim widać zużycie, ale umówmy się, nawet na dwumiesięcznym Piano Black będzie widać zużycie. Ciemno tu jak w ruskim czołgu, ale niestety zmrok zapada szybko. Mm, chciałbym podsumować ten samochód, jeżdżę nim około dziesięć dni. To jest moje średnie spalanie, jeżdżę na około siedemdziesiąt procent możliwości tego układu napędowego, zatem uważam, że to jest wynik mega super. Jeśli miałbym ocenić ten samochód tak z perspektywy użytkownika, no to tak, bardzo duże wnętrze, fajne bajery typu podgrzewana kierownica, podgrzewane fotele, mm, ergonomia wnętrza tutaj jest, uważam, na wzorcowym poziomie. Samochodem ogólnie jeździ się przyjemnie, ale co do skrzyni biegów mam mieszane uczucia, bo tak, ona gdy dociskamy ten samochód na więcej niż pięćdziesiąt procent jego możliwości, to ta skrzynia jest mega szybka, dobiera odpowiednio, a silnik z tą skrzynią biegów wtedy pokazuje swój potencjał. Robimy puf i nas nie ma, odjeżdżamy. Super, naprawdę dynamika wzorowa. Ale gdy silnik jest zimny lub, i te lub jest tutaj użyte nie bez powodu, jeździmy emerycko, czyli na dwadzieścia do trzydziestu procent możliwości tego samochodu, to ta skrzynia strasznie zamula, źle dobiera przełożenia, zmienia biegi zbyt wcześnie i trzyma zbyt niskie obroty. Przy około siedemdziesięciu pięciu na godzinę ten samochód jedzie na szóstym biegu, posiadając mniej więcej tysiąc dwieście do tysiąc trzysta obrotów. Jest to złe dla silnika, bo wyraźnie czuć, że temu samochodowi jest ciężko jechać z taką prędkością obrotową i tryb S nic tutaj nie zmienia. Dlatego ja jeżdżąc tym samochodem, zwłaszcza rano go odpalając, jadę manualem. Przerzucam sobie skrzynię w tryb manualny, żeby samemu dobierać te biegi, bo po pierwsze szybciej dogrzeję silnik, a po drugie nie będę go męczył tak niskimi obrotami. Co ciekawe, Skoda Octavia z dwa tysiące piętnastego roku, czyli przedliftowa, jeździła troszkę lepiej niż ta poliftowa, bo biegi dobierała odpowiednio, nie zmieniała ich tak wcześnie. Wydaje mi się, że tutaj w poliftowej zmienili trochę soft tej skrzyni na taką bardziej ekologiczną, żeby spełniać normę emisji spalin i żeby oszczędzać paliwo, ale nie jest to zdrowe dla silnika na pewno. Jak jeździ się tym samochodem? Generalnie on ma elektroniczny układ wspomagania i w takiej pozycji zero czuć trochę taki luz. Gdy się przesiadłem z innego samochodu, Skody Rapid, tam wspomaganie było chyba hydrauliczne, bo tu wsiadając po prostu przeżyłem szok, że to działa tak dziwnie w sumie, bo No nie daje to zbyt dobrej informacji zwrotnej, a w pozycji zero jest taki luz, który musimy nauczyć się kompensować. Oczywiście jak się przyzwyczajamy do tego, nasza głowa już wie o tym luzie, no to podczas normalnej, normalnego użytkowania już nie ma z tym problemu. Hamulce biorą dosyć późno, więc trzeba mieć na uwadze, że one lubią się nagrzać. Zawieszenie jest komfortowe. Nie lubi ten samochód jakichś szybkich zakrętów, łuków. Oczywiście on się trzyma drogi, natomiast e, jeździłem samochodami, które dynamicznie po zakrętach jeżdżą lepiej. I tak bym to podsumował. Trzymajcie się zdrowo i bogato. Mówił do Was Patryk. MOTOPATRYK.